Witam Państwa ponownie w drugim odcinku magazynu Piłka Plus w sezonie wiosna dwa tysiące trzynaście. Dziś miało nas być trzech. Wciąż brakuje Kuby Strojca, ale miał być Wojtek Krepa z S S Ferajna. Wojtka nie ma, może dojedzie spóźniony. Jest natomiast Piotr Błaszczak, Luz Soccer, Beniaminek Ekstraklasy.
Witam serdecznie.
Dla Piotrka ten tydzień był szczególny, zresztą myślę, że dla wielu z Was również, ponieważ jakby yy, uczestniczyliście, myślę, mogę powiedzieć, w tej, w walce z, walce z, chorobie, z chorobą.
Jasne, tak, oczywiście. Może pomogę. Piotruś Błaszczak, tak, mój synek, o którym na pewno wszyscy w większości wiecie, bo, bo jakby patrzeć, to jest nasz chłopak, nasz wspólny, ligowy, nie tylko. No wygrał na chorobę białaczka, wszyscy o tym dobrze wiemy, natomiast jest szczęście u mnie w domu, jest szczęście na zewnątrz, u wszystkich bliskich, wszystkich znajomych, których znamy mniej lub więcej, więc jest się czym cieszyć. Natomiast w przyszłości wiemy na pewno, że to będzie duża pociecha dla polskiej piłki, więc trzymajmy kciuki dalej.
Ale to jest generalnie... Yy, o, Wojtek spóźniony, zapraszam, od razu tutaj dołączysz na, na żywca.
Cześć.
W każdym razie powiem Ci, to jest taka fajna sprawa, bo jednak w małym, w małym stopniu, nie oszukujmy się, nasz wkład tam jakby w, w tą całą walkę był niewielki, być może symboliczny, ale jednak jest to fajna sprawa, bo wydaje mi się, że dawaj, dawaj Wojtek, że pokazaliśmy, że pokazaliśmy ludziom, że można, że pomagając razem, że można i myślę, że każdy, każdy mógł poczuć to, że w jakimś stopniu pomógł yy, w mniejszym.
Jedność, tak. Wytworzyć taką dużą rodzinę. No zgadza się. Szymon, ci powiem szczerze, to co powiedziałeś, jak najbardziej tak, natomiast chyba nie zgodzę się z tym, że w jakimś stopniu małym. Dla mnie to było coś największego, co mogłem dostać, bo było wsparcie. Wsparcie to po prostu słowne, to, że byliście, że każdy mnie pocieszał, kiedy było to potrzebne. I e, zdawałem sobie sprawę z tego, że przy tak, e, tak dużej grupie osób, która trzyma za nas kciuki, e, ta walka musi być wygrana. Po prostu trzeba było więcej czasu na to. Jest to choroba nieobliczalna. Natomiast tutaj nie było innej możliwości. Trzeba było tak zrobić, jak to się stało. Jest Piotr zwycięzcą, natomiast wiadomo, trwało to dosyć długo, ale jest, finał jest najważniejszy.
Ale najważniejsze, najważniejsze, że finisz. A jeszcze tak już wracając do Piotrusia, bo też jest jakby poniekąd poza twoją drużyną jest związek między Piotrusiem a naszymi rozgrywkami, ponieważ Piotruś yy, yy, trenuje już piłkę nożną i trenuje u Darka Sztylki.
Jest. Tak. Tak, to jest...
I Darek będzie twoim rywalem na, na boisku.
Będzie, już się boi, już się boi, już się boi, tak, więc już jest.
<laughs> A to respekt, respekt już jest, mówisz.
To znaczy, to samo muszę powiedzieć o mnie, vice versa. Też mam duży respekt. Wiem, że to będzie fajna walka. Wydaje mi się, że, że na, na, na tym poziomie ligowym to będzie fajny mecz, mecz przyjaźni, ale z dużą, z dużą ilością walki jednak.
A powiedz mi tu do Wojtka bardziej też może pytanie, jak ty odbierasz, akurat ty nie będziesz miał okazji zagrać w Ekstraklasie w tym sezonie, ale jak odbierasz, może, bo tutaj jakby jest trochę kontrowersyjny temat grania przez tych byłych piłkarzy w lidze.
Ja, czy to dla ciebie na przykład jest to też trochę jednak nie do końca sprawiedliwe?
Znaczy według mnie to jest całkiem sprawiedliwe, normalne i dodatkowo dodaje smaku rywalizacji. Każdy wie, zna tych piłkarzy, każdy śledzi poczynania Śląska Wrocław. Myślę, że wielu z nas chodziło na stadiony jeszcze jak chociażby Remek grał w barwach Śląska. No i ciekawe, ciekawe obejrzeć go właśnie na żywo, grając przeciwko niemu.
Porównać jakby umiejętności, a to jak do tego tutaj, jak, jak, jak ty, Piotrek, to odbierasz?
Tak. Znaczy ja podobnie jak kolega. Dla mnie to jest naprawdę duży prestiż, tak? W tym momencie robi się na nas duży, duży, duży prestiż, że tak naprawdę można powiedzieć, zwykły chłopak z, z blokowiska może przyjść na tą murawę i, że tak powiem, odebrać, kopnąć, niekoniecznie w piłkę, czasami też w kostki się zdarzy, piłkę Darkowi czy Remkowi. Jest to frajda i jest to tak naprawdę zobac- można zobaczyć na żywo, jak, gdzie jesteśmy, jakie, jak te nasze umiejętności pokrywają się z umiejętnościami naszych ekstra, ekstraligowców i, i, i to, to fajnie będzie wyglądało i fajnie to na pewno e, zaowocuje na nasze podniesienie tak naprawdę umiejętności, bo nie ma co ukrywać, patrzy się na tych chłopaków, patrzy się i chce się coś przenieść do tego siebie.
Bo Darek to poniekąd legenda, no to można tak powiedzieć, no, tyle lat w Śląsku, dwieście sześćdziesiąt trzy rozegrane spotkania, no jednak zawsze, zawsze się o tym, on gdzieś jeden z niewielu zawodników, bo nie każdy, ale myślę, że tak wielu, nie każdy zna całą drużynę, nawet interesując się piłką nożną Śląska, bo jednak to tam poziom naszej piłki jest niski, ale myślę, że jednak jak już ktokolwiek interesuje się piłką, to to nazwisko Sztylki tam obok mili gdzieś tam, gdzieś tam słyszał, nie?
Tak. Swego czasu kapitan naszej drużyny. Jest.
Bo, bo to jest taka rozpoznawalna postać.
No tak.
A jeszcze jedna rzecz a propos tych piłkarzy, Wojtek, bo rozmawiałem kiedyś z Krzysiem Bączkiem i on już miał grać w tamtym sezonie w Modeko, ale podpisał kontrakt z Miedzią, chłopakom z, chłopakom z Modeko obiecał, że jak tylko skończy profesjonalną piłkę, na pewno zagra, ale on mi opowiedział coś takiego, że jakby on ma pewne obawy, ponieważ u amatorów y, granie przeciwko niemu, czy Darkowi, czy Remkowi wyzwala według niego taką dodatkową mobilizację, chęć udowodnienia, że jestem szybszy, że potrafię ci zabrać piłkę, że, że nie, prze, nie przejdziesz mnie.
Tak. Idzie.
I on mówi, że on na tych meczach, że to nie jest wcale tak, że przyjdzie i pobiega, bo jednak każdy się na niego mobilizuje i on też nie chce być tak, że potem ktoś wróci do domu i powie, ale ten, ten Bączek to jeszcze jednak jest, nie? Czy to na tej, na, na tej zasadzie idzie, czy myślisz, że to tak faktycznie się mobilizujesz na...
Na pewno wyzwala to dodatkowa właśnie motywację do gry. Na jednym ze spotkań właśnie widziałem przeciwko Remkowi grali, no to y, y, nikt nie wstrzymywał nogi przeciwko Remkowi, było widać ostrą grę przeciwko niemu.
A, a na przykład ty jesteś bramkarzem, ty jesteś yy, i w tamtym sezonie Remek nie strzelił karnego. Jakbyś bronił, to, to chyba nie, to, to była dodatkowa satysfakcja, nie?
Tak, dokładnie.
Myślę, że na, na Facebooku by informacja się o tym znalazła, nie? Jakbyś Remka karnego bronił, to, to jest ten.
Myślę, że na pewno.
Ale teraz y, przechodzimy już do
Spraw bieżących.
Spraw bieżących. Rozpoczynamy w poniedziałek pierwszy zimowy <laughs> jeszcze chyba trochę tydzień piłkarski.
Chyba tak.
Zaczynamy od meczu S P N-u z Alpine Stars. To jest mecz o Superpuchar. Kto jest faworytem?
Znaczy ja powiem szczerze, że jednak mimo wszystko jeszcze chyba Alpine.
Tutaj są zmiany duże w drużynie. Nie wiem, miałeś okazję obserwować przynajmniej, bo to jednak tam, jeżeli grasz w niższej lidze, to nie zawsze się tam trafiacie na, na to. Czy widziałeś już chłopaków z Alpiny w akcji?
Z Alpine widziałem, tak, myślę, że są zdecydowanym faworytem w tym spotkaniu.
Czy...
Tutaj, za, przepraszam, że wejdę słowo, S P N, S, S Z P N, tak, tutaj kibice.
S Z P N, tak, właśnie, ja też zawsze... Tak, tak, to będzie na pewno...
Kibice to jest ich dodatkowy, <laughs> dodatkowy walor chyba, można powiedzieć. No natomiast nie, nie, jeszcze, jeszcze może nie.
Alpina w tym tygodniu doszły nas, do, do nas informacje o wielu, wielu transferach. Przychodzi Żbik z Loco Bombardier, przychodzi Ernest Balicki z Alstom Power, który był tylko chyba w tamtym sezonie na trzech meczach, ale wielu twierdziło, że jest, jeżeli nie lepszy od Deneki, to porównywalny co do Łukasza, więc to na, a Łukasz jest jedną z gwiazd ligi, więc Ernest tak samo będzie na pewno kolosalnym wzmocnieniem. I przychodzi Galuś, który jeszcze niedawno w Młodej Ekstraklasie w Śląsku grał. Czy, czy, czy oni Pyzowskiego Kamila będą w stanie zastąpić?
Tak. Znaczy to ciężko powiedzieć tak naprawdę. Mówi się tak potocznie, że, że, że nie ma ludzi niezastąpionych, tak? Natomiast na boisku to ma czasami różne odzwierciedlenie i czasami jest tak, że niestety tego się nie, nie da zastąpić. Ale no to sprawa jest otwarta, to wszystko jest możliwe. Nasza liga jest bardzo, wiadomo, każda, każda liga, czy to jest Ekstraklasa, czy pierwsza, tu są mecze niespodzianki, wszystko się może zdarzyć.
Ja, jeżeli chodzi, bo właśnie tutaj mam taki przed oczami obraz, jak Modeko grało y, z Alpiną i Pyzłowski dał chyba pięć czy sześć bramek strzelił i taki Maciek Bugaj po meczu stoi taki, tak, jakby Pyzłowskiego nie było, to byśmy wygrali. <laughs> Więc y, różnica sześciu bramek, ale to właśnie była niby ta różnica, którą wnosił Pyzłowski według y, zawodników.
Jest wiele aspektów, jeżeli jak się chłopak jeszcze wkomponuje w ten zespół, no ciężko powiedzieć.
Nie przechodzimy,
Życzy, życzymy dobrze, natomiast zobaczymy, co będzie.
żeby nie zwalniać, przechodzimy do meczów Ekstraklasy. No na początek yy, prawdziwy hit. W mojej ocenie dwie drużyny. Dwie drużyny, które będą walczyć o czołowe miejsca. Według Ciebie, zaraz tutaj przyjdzie Carzone Wrocław Team z klubem Kokosa. Według Ciebie obie drużyny mają szansę, bo tutaj rozmawialiśmy przed programem, mówiłeś, że, że Kokosów absolutnie wliczasz też do tej czołówki.
Tak. Tak, tak, tak. Wliczam, wliczam. Tak jak mówiliśmy tutaj wcześniej, tutaj też jest sytuacja taka, że w Kokosach nie zawsze jest jakby pełen skład, tak? To będzie różnie. Natomiast wliczam, no jak nie wliczać takich gwiazd, można powiedzieć, tak? I takich fajnych, fajnych chłopaków, którzy grają tak dobrze w piłę. No mówię, no tu jest o tyle sprawa otwarta, że, że, że w tej lidze będzie wszystko możliwe i każdy z każdym jest w stanie wygrać. Przy optymalnych warunkach i kadrowych, i dyspozycji dnia bieżącego po prostu.
My jakby tutaj W Ekstraklasie pierwszej lidze więcej będzie zapewne mówił Piotrek, a w tych niższych ligach, gdzie tam jakby na co dzień grywamy razem, więcej będziesz tutaj się wypowiadał.
Dokładnie.
Wymyśliliśmy z Kubą taką, Kuba już w następnym odcinku do nas dołączy, Kuba Strojec.
Mhm.
Wyłączyliśmy, wymyśliliśmy taką zabawę. Wszystkie wyniki eksperci w danym, w danym ci, co, którzy są w kolejce, będą typować.
Okej.
Więc jeżeli chodzi o wynik Carzone Wrocław Klub Kokosa, jak byś tutaj postawił wynik?
Mhm. A pokusiłbym się o remis może na początek.
Czyli tutaj dokładnie do, typujemy
Ale wysoki, po cztery może nawet.
cztery cztery. A Wojtek, jak, jak ty?
Ja myślę, że jednak Klub Kokosa cztery dwa.
Dobrze. Yy, Teraz następny mecz już w poniedziałek, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, to jest Celestes M, M plus W Group The Celestes gra z K K Demona, czyli Beniaminek. No to graliście, znasz tutaj doskonale rywali, bo mierzyliście się z nimi w tamtym sezonie.
Tak. Tak. Dokładnie.
Celestes też myślę, że znasz, no to jest drużyna.
Celestes znam i tutaj nie będę już y, obijał bawełny, stawiał na Celestes.
I, i powiedz mi, ale no grałeś przeciwko K K Demonie, co uważasz, że to jednak nie jest zespół...
Tak, tak. Jest, jak najbardziej jest. Natomiast, y, natomiast na tą chwilę ja uważam, że po prostu Celestes e, zrobili też e, optymalne zestawienie swoich zawodników. Tam jest fajny bardzo skład. Mm, młodzi chłopcy, którzy mają tak naprawdę dużo wigoru w sobie. Natomiast no, ciężko mi też mówić e, w tym kontekście, za kim bardziej jestem, bo tak naprawdę tu jesteśmy dla siebie mm, wszyscy bliscy, natomiast no, stawiam na Celestes mimo wszystko. To jest... E,
Oczywiście nie traktujmy tego, że tutaj jakby za kimś jest, czy nie, to no, tylko zwykła, zły, zwykła bukmacherka, no.
no oczywiście nie mówię, no to tak jak ja na Celeste stawiam
Czyli jakbyś tutaj, jaki typujesz wynik?
pięć dwa.
No, pięć dwa będzie tutaj, a Wojtek, yy, nie wiem czy...
Myślę, że również M plus W wygra, jednak nie tak wysoko, myślę, że trzy dwa.
trzy dwa, czyli za tutaj raczej, a nie wiem czy kojarzysz w ogóle zawodników, jeżeli chodzi czy grałeś.
Tak, jeśli chodzi o Celestes, to widywałem ich grę, podobało mi się sposób, jak piłką rozgrywają, zwłaszcza ofensywny futbol preferują, fajnie wygląda gra chłopaków.
Yy, nie wiem, na pewno miałeś okazję zagrać przeciwko Radkowi Parozie, bo on na hali w, w Nicy nie, w Nicy, nie wiem czy w tym meczu wystąpił, wydaje mi się, że przeciwko twojej drużynie chyba grał. Choć tam grał w polu, więc ciężko, a tutaj będzie grał na bramce, więc ciężko ci będzie raczej ocenić, jak to się przełoży, prawda, więc jedziemy w każdym razie dalej. Jeżeli chodzi o Ekstraklasę, to już następne mecze będą dopiero w środę. I w środę spotka się Carzone Wrocław, czyli drużyna już ta, która w Ekstraklasie jakby jest od tamtego sezonu, spotka się z Alstom Power.
Mhm.
Tutaj nie zdradzimy tajemnicę, o, operator siedzi, więc nie, nie, kapitan Alstom Power, więc musicie, wiesz, tak
Jest operatorem. <laughs> E, tylko i wyłącznie Alstom Power.
<laughs> ważyć ważyć.
Jak te, ale tak już bez, bez żartów, Alstom bez Roberta Luśni wciąż, bo Robert jest kontuzjowany.
Kontuzja, tak?
Carzone doszły do mnie informacje, że ma nie grać Paweł Ujazd, kluczowy zawodnik.
Mhm.
No ale jak, jak wy to widzicie? Jakim, jak tutaj...
Ciężko mi powiedzieć, powiem szczerze. No ja nie wiem, może troszkę przez przez pryzmat, przez pryzmat tego, że właśnie Alstom Power mogłem, byłem w stanie zobaczyć więcej mecz tego zespołu, tak? E, grałem.
No grałeś z nimi.
No nie, dobrze, nie dobrze, grałem, grałem.
Gra, grałeś? Bo kontuzja wtedy była, bo ty miałeś... Yy,
Właśnie tego nie, właśnie nie.
Jak była kontuzja, to możesz zwalić na kolegów, nie?
No, była kontuzja, dlatego nie poszło, no, nie, tak można powiedzieć. Natomiast nie, grałem, można powiedzieć, że grałem, przegrałem też na, graliśmy razem, teraz mamy obecnie sezon halowy, zimowy na, na sali.
No właśnie.
No,
Nie, nie, bo ja... Aha, bo ja bo ty mówiłeś, no widzisz, bo ty myślałeś o jesieni, a ja myślałem już o hali.
ale na, tutaj, tutaj na hali też, nie, chyba za każdym razem udało mi się grać z chłopakami z, Alst-, z, z Alstom i no nie poszło.
Bo zapomniałem, że na jesień też, też przecież były. Czyli teraz... Yy...
Ale jestem, ja powiem szczerze, nie wiem dlaczego tak, ja, ja stawiam Alstom bardzo wysoko w, w hierarchii, jeżeli chodzi o tabelę. Mm, I myślę, że w tym meczu, jeżeli chodzi o Carzone i Alstom Power, tutaj pokusiłbym się jednak o zwycięstwo Alstom Power. Nie wysoko, dwa jeden.
Jaki wynik? dwa jeden. No to taki dość skromny rezultat, ale myślę, że teraz, słuchaj, po tych, po tych słowach, Grzesiek, jak będziecie nagrywał, to będziesz tylko dobrze wychodził na tej, w tych ujęciach.
Jest to możliwe, to jest czysto widzieć. Na to liczę.
Teraz, teraz, teraz już nie ma, nie ma innego. Wojtek, jak tutaj...
No też graliśmy właśnie w sezonie teraz halowym z Alstomem. Nam co prawda udało się zremisować, ale i to w ostatniej sekundzie, tak.
I to taki trzy sekundy do końca były, gdy, gdy padła bramka.
Fajny mecz, fajnie się grało. Myślę, że Alstom jednak wygra.
Czyli tutaj...
I ja myślę, że trochę wyżej nawet, cztery jeden.
No to teraz chłopaki, przyznam się szczerze, że zaskakujecie mnie. No, zobaczymy, jak będzie na boisku. Przechodzimy już do czwartkowych pojedynków. Tutaj mecz Brad Albert Modeko. To jest mecz, mecz, który ma kolosalną historię. Po prostu tam kiedyś swego czasu była ogromna awantura po meczu. Drużyny się ciśnienia nie wytrzymały obie strony tak naprawdę.
Mhm.
Ale teraz już ponad półtora roku obie zespoły bardzo się szanują. No i Modeko nie potrafi grać z y, bratem Albertem, nawet teraz y,
Chyba...
Trochę remis teraz chyba, tak?
w trzynastu spotkaniach y, odnieśli dwanaście zwycięstw, jeden zremisowali, tylko właśnie przez ten remis jeszcze dzisiaj muszą walczyć z Alstomem, żeby nie być, żeby zapewnić sobie mistrzostwo, a brat Albert radzi sobie źle, by nie powiedzieć tragicznie jak dla nich, no, więc, więc tutaj jest na pewno będzie ciekawy pojedynek. Ty też obie drużyny widzieliście teraz na żywo na hali.
Tak. No znaczy potencjał nie ma, czy może nie powinien tak mówić, natomiast no potencjał Modeko ma dużo większy dla mnie. Jeżeli chodzi o zawodników, o kadrę i umiejętności, to jednak Modeko stawiam tutaj w roli faworyta.
Jeżeli mam powiedzieć o wyniku, to bym powiedział, że, że będzie pięć zero.
Jeżeli chodzi, Wojtek, tutaj ty natomiast i z, młode, z bratem Albertem wy,
Wygraliśmy chyba, albo zremisowaliśmy. To jest...
tam mieliście taki mecz, to tak właściwie roznieśliście brata Alberta, to pamiętam, to, to, to wtedy zaczął się ich, kry, kry, zaczął się ich kryzys.
Aha, tak, co się zaczęło grać wysoko.
Z kolei z Modeko i trenowałeś, tam raz albo dwa byłeś na treningu Modeko, dwa razy grałeś przeciwko nim, dwa razy przegrałeś, więc masz jakby tutaj porównanie idealne, bo no, wszystkich, wszystkich znasz na świeżo.
Tak, tak. Mhm.
Jak ty to widzisz?
No myśl, myślę, że Modeko wygra wysoko. W ciągu dwóch meczów strzelili mi chyba osiemnaście bramek. E, myślę, że...
To <laughs> kręgosłup przećwiczony, przećwiczony jest.
<laughs> Tak, dokładnie. E, wysoko, tak, tak samo uważam, że wygrają wysoko. Ale myślę, że brat Albert jednak pokusi się o zdobycz jakąś bramkową.
Zwłaszcza, że tam Jakub Jakubczyk będzie grał na z piłki, w tamtym sezonie grał w Piłka Plus Team, no i był czołowym zawodnikiem, więc no, nie, nie, nie chcę cię tutaj nakierunkowywać, trochę tutaj ci ułatwiłem zadanie.
Tak, ja mogę, ja mogę w ogóle, ogólnie łatwiej bardzo powiedzieć, albo i na
Ja myślę, że siedem jeden dla Modeko.
Jeśli chodzi o y, czwartek, bo w ogóle w tym tygodniu gramy tylko do czwartku, ponieważ piątek jest mecz reprezentacji. Y, to w czwartek, oj, coś tu się pozawieszało. Jest. Y, jeszcze drugi mecz Nokia Siemens Networks, M plus, M plus W Group y, Lions Team gra z Nokia Siemens Networks. Y, ty tutaj już Lionsów znasz na pewno, bo, bo czasami
Ja z no, z no, z, tak, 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 tak. I z Nokią też mi się y, udawało grać nawet, może nie w, przy okazji obecnego zespołu, ale wcześniej graliśmy jeszcze e, Lukas. Byłem zawodnikiem jakiegoś Lukas Banku swego czasu i często spotykaliśmy się z Nokią, więc też dosyć dobrze znam zawodników zespołu. Powiem Ci szczerze, Szymon, że nie, nie, nie wiem, co powiedzieć o, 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 za bardzo tutaj o wyniku, który może, który może nastąpić, że tak powiem. Ciężko mi powiedzieć po prostu.
może to ja bym, ja bym jakby wygra doświadcz- preferujesz doświadczonych zawodników, jakim na pewno drużyna jest Nokia, właściwie niezmieniony skład, i Lionsi, którzy przeszli znowu po raz kolejny ogromne zmiany, ale no, są młodym zespołem, mają braci Rybaków, którzy potrafią w piłkę grać dobrze, stracili wprawdzie Parozdę, yy, więc yy...
No tak. No zgadza się. No ciężko mi powiedzieć, wiesz co, ja, ja nie, nie, to musi być tak naprawdę, żeby zespół kompletny, dla mnie to musi być doświadczenie, tak, czyli rutyna i, i, i młodość sobie. No tutaj ciężko mi powiedzieć, ale chyba, nie wiem, pokusiłbym się o wygraną Lionsów jednak.
Wyniczek?
Jednak. A wyniczek trzy jeden dla Lionsów.
jeden trzy. A Wojtek, jak ty tutaj, czy...
Ja przyznam szczerze, że nie do, nie do końca kojarzę zawodników tych drużyn, dlatego postawię w ciemno dwa dwa.
Czy to takie, no tak, no w sumie nie było okazji, bo nawet jeżeli braci, bracia Ryba, Rybakowie, Rybacy, Piotrek i Rafał Rybak grają z nami na hali, ale no, grają w zespole No Name, to wy się spotkać nie mieliście okazji, więc yy, to będą yy, W pierwszym tygodniu jest skromnie, tylko pięć pojedynków.
Spotkanie.
Myślę, że na pewno emocji nie zabraknie. Ekstraklasa na tyle, jeżeli, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, to na tyle.
Omówione.
Zaraz spotkamy się po przerwie, będziemy mówić pierwszą ligę.